Cześć, witam serdecznie. Dziś przed nami zadanie takie stricte obliczeniowe i w zasadzie na każdej maturze z takim zadaniem się spotkacie, więc no, krótko mówiąc musicie umieć je rozwiązać. Jest to zadanie czternaste z matury dwa tysiące osiemnaście. Polecenie brzmi: Kopalnia porfiru Zalas zajmuje w terenie powierzchnię zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilometra kwadratowego. Oblicz powierzchnię, którą zajmuje ona na mapie. Wynik podaj w centymetrach kwadratowych, zapisz obliczenia. Pierwsze, co musimy zrobić, co jest niezwykle istotne, to sprawdzić, jaką skalę ma nasza mapa. A to znajdziecie na mapie, w legendzie, prosta sprawa. Mamy tu skalę jeden do dwudziestu pięciu tysięcy. Natomiast informacją ważną dla nas jest to, że mamy podaną powierzchnię w kilometrach kwadratowych. Wobec czego musimy podjąć następujące kroki. Mamy tą skalę jeden do dwudziestu pięciu tysięcy. Zamieniamy ją na skalę mianowaną, czyli jeden centymetr odpowiada zero przecinek dwadzieścia pięć kilometra, bo przesuwamy sobie ładnie, e, przecinek w lewą stronę o pięć miejsc. No i teraz całą skalę podnosimy do kwadratu, czyli jeden centymetr kwadratowy, tak, uzyskujemy po lewej stronie, a jak zero przecinek dwadzieścia pięć podniesiemy do kwadratu, to wychodzi nam zero przecinek zero sześć dwa pięć kilometra kwadratowego. No i teraz bierzemy naszą daną z zadania, którą postawiamy po prawej stronie naszej proporcji. Tu będzie zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilometra kwadratowego, a po lewej stronie mamy x. I teraz mnożymy sobie na krzyż jeden razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć oraz x razy zero przecinek zero sześć dwa pięć. No i wówczas dzielimy przez wartość przy x i uzyskujemy ostateczny wynik, czyli dwanaście centymetrów kwadratowych i to jest nasza wartość, którą uzyskujemy. Ją oczywiście sobie ładnie wpisujemy, tak, w to miejsce, które mamy podane. Więc tak, tu muszą być obliczenia i róbcie te obliczenia, bo inaczej y, może ktoś nie przyznać Wam punktu. No i oczywiście odpowiedź musi być w tym miejscu. Więc słuchajcie, to są proste zadania z mapą obliczeniowe, możecie ich więcej obejrzeć sobie na moim kanale, bo nagrałam ich naprawdę bardzo dużo. Natomiast jest taka jedna uwaga tylko do tych zadań z powierzchnią. Pamiętajcie o podnoszeniu, o podnoszeniu skali do kwadratu, bo wiem, że to jest najczęstszy błąd. Liczymy, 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 ćwiczymy, ćwiczymy i zachęcam do jak najczęstszego przerabiania arkuszy maturalnych. Dziękuję Wam na dzisiaj serdecznie. Pozdrawiam i miłej nauki.